Aktywny Rodzic to nowy program, gdzie rodzice mogą otrzymać od 500 do 1500 zł na zorganizowanie opieki nad dzieckiem, a w przypadku dziecka niepełnosprawnego nawet 1900 zł. I tutaj mamy kluczowe stwierdzenie na dziecko. Świadczenie to w żaden sposób nie będzie wliczać się do dochodów rodziców, ale nie oznacza to, że nie będzie wpływało na wysokość alimentów. Rodzic, który ubiega się o alimenty na dziecko, musi wskazać kwotę i ją uzasadnić, to znaczy wskazać poszczególne kategorie i ile pieniędzy wydaje na te poszczególne kategorie. Na kwotę utrzymania dziecka w przypadku skorzystania ze świadczenia Aktywny Rodzic nie może składać się koszt żłobka czy opiekunki. Zatem kwota utrzymania dziecka będzie niższa, a więc i niższe alimenty. W praktyce jednak świadczenie to przyznawane jest do 3 lat życia dziecka. W związku z tym uważam, że najbardziej skorzystają na tym osoby, które nie mają jeszcze ustalonych alimentów. Mają większe pole do argumentacji przed sądem. W przypadku już ustalonych kontaktów szansa jest, że dziecko ma już rok, 2 lata i sądy raczej będą niechętne do zmiany czy obniżenia alimentów w momencie, gdy świadczenie te będzie kończyło się na przykład za rok.